Od sobotniego poranka świat żyje zmasowanym atakiem rakietowym na Izrael. Według różnych szacunków spadło od dwóch do pięciu tysięcy rakiet. Media donoszą, że ataku dokonało ugrupowanie Hamas. To wydarzenie szokuje tym bardziej, że wszyscy myśleliśmy, iż państwo Izrael ma najlepszą obronę przed rakietami. Ale ich słynna żelazna kopuła nie zadziałała przy takiej ilości wystrzelonych pocisków. Zastanawia też to, że uchodzące za najlepsze na świecie izraelskie służby w tym wypadku zostały totalnie zaskoczone, podobnie jak izraelska armia. Od wielu tygodni setki demonstrantów ładunkami wybuchowymi atakowało płot i mur rozdzielający strefę Gazy od Izraela. Prawdopodobnie te działania Brygad Chaosu miało przyzwyczaić Izraelczyków do tego rodzaju zdarzeń i uśpić ich czujność. Trik zadziałał. Dobrze zorganizowane grupy, a czasem całe kolumny w samochodach zaczęły atakować i zajmować miejscowości i kibuce.